Nie rozumiem, co z Kevem, co się dzieje? Coś się wydarzy.
Myślę, że Kev pokona Dimę przed Dianą. Nie lubię takich wewnętrznych bijatyk.
Kev, pospiesz się, powiedz mi, co się stało. Kev, my szłyśmy do stołówki. Tak, jesteś biały jak mąka.
Diana, od dawna chciałem ci to powiedzieć.
Robi się gorąco. Dziewczyny, co się dzieje? Nie wiem. Kev?
Myślę, że jesteś najpiękniejszą dziewczyną w szkole. Co on powiedział? Dima, jesteś tego pewien? Diana na pewno ci tego nie wybaczy. Art, zostaw go, ma rację. Dima, zerwij z Dianą. Zobacz, ile dziewczyny jest wokół. No co, Diana? Pa, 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 to już koniec z nami, nie muszę się z tobą użerać. Tak, Dima, ona nie jest dla ciebie.
A co z Dimą? Dima, dlaczego płaczesz?
Dima zwariował, rozmawia z szafką. Nie, tam jest zdjęcie Diany.
Naprawdę? Wow, co tu się dzieje? Dima, czy twoja miłość odeszła?
Dima, niedobrze się tak zachowywać wobec dziewczyn. Serio, Dima, czemu to robisz? Zostaw mnie, nie chcę już się umawiać z Dianą, nawet faceci mnie wspierają. Tak, to prawda. Aha.
Cześć, chłopaki.
Kitty, pozwól mi nosić swoją torbę.
Dima, nie rozumiem, co to za spotkanie. Powiedziałam ci, żebyś przestał być ich przyjaciółmi, jeżeli chcesz być ze mną.
Spójrz tylko na zdjęcie Diany, które namalowałem, zobacz.
Dobra, Dima, chodźmy, bo oni już szepczą. Na co się patrzycie?
Chodźmy. Nie słyszeliście jej? Przestańcie się gapić.
Widzieliście to? Potrzebuję świeżego powietrza.
Dlatego rozstał się z Dianą. Dlaczego on lubi Kitty? Nie rozumiem. No cóż, Kitty jest ładna, umówiłbym się z nią.
Julia, daj spokój. Myślisz, że możesz robić co chcesz? Nat, nie odzywaj się. Widziałaś moją pięść? Ojojoj, nie strasz mnie. O, co tu się dzieje?
Jesteśmy świadkami.
Tak, jak Dima zerwał z Dianą. Nawet porysował jej zdjęcie.
A Diana mu je dała na pamiątkę.
Naprawdę? A Diana wie? A dlaczego pokłócili się z Dianą? Powiedziałam jej, że Dima nie jest jej wart. On zerwał ze mną, z Maszą, Angeliką, a tym razem z Dianą.
Nat, nie przejmuj się, chciał to zrobić, to zrobił.
Tak, teraz jest z Kitty. Tak, poszli na górę. Nawet wziął jej torbę.
A Kitty powiedziała, żebyśmy się nie gapili.
O nie, co ten Dima wyprawia? Cześć dziewczyny, słuchajcie, kupiłam Dimie prezent noworoczny. Spodoba mu się? Diana, Dima już nie potrzebuje tego prezentu. Diana, Dima ma, no wiesz. Co? Nat, co się stało? Dima, Dima, gdzie jesteś? Z Dimą wszystko w porządku, nie martw się. Diana, nie denerwuj się.
Diana, widziałaś to? Nie, patrz, nie smuć się.
Poczekajcie, nie straszcie mnie. Co jest nie tak z Dimą?
Diana, nie martw się. Na mnie możesz polegać. Dima nie był dla ciebie dobry.
Diana, nie bierz tego do siebie. Kev, ja nic nie rozumiem. Wyjaśnij mi to, proszę.
Zaraz sama zobaczysz.
Nie denerwuj się, Diana. Wszystko będzie dobrze.
Od dzisiaj siedzisz koło mnie, Kitty.
Naprawdę? To świetnie, ale Diana spadnie z krzesła, gdy zobaczy, że siedzę z tobą.
Kitty, między mną a Dianą wszystko skończone. Jestem z tobą, więc siedzimy razem.
Co o tym sądzicie? Czy Dimie spodoba się ten prezent?
Diana, nie potrzebujesz Dimy, jesteś taka piękna.
Kev, o czym ty mówisz? Dlaczego? Biedna Diana niczego nie podejrzewa.
Dobra, chodźmy do klasy.
Dima, cześć! Szczęśliwego nowego roku! I weź taki uroczy prezent noworoczny. Zobacz, co może robić. Kitty, czy możesz opuścić moje miejsce?
Dima, wiesz co? Ciągle ranisz Dianę. Porozmawiam sobie z tobą później.
Dajcie już spokój! Wyjaśnijcie mi, co się dzieje! Ja nic nie rozumiem! Diana, ja usiądę.
Diana, lepiej wybierz sobie inne biurko.
Tak, Diana, siedzę obok Dimy. Czyli to właśnie próbowali mi powiedzieć. Kitty, jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Jak mogłaś?
Diana, Kitty nie jest już twoją przyjaciółką, powiedziałem jej to.
Przykro mi, Diana, zdarza się. Wow, masakra.
Chodźmy opowiedzieć Marusi, nie uwierzy nam w to.
Tak, pospieszmy się. Marusia, Marusia, nie uwierzysz. Marusia, przestań grać! Dima zerwał z Dianą.
I spotyka się z Kitty.
Naprawdę?
Byliśmy na korytarzu, jak Kitty weszła.
Tak, a Dima namalował zdjęcie Diany i opowiadał jej wszystko, że spotyka się z Kitty. Nie wiem, co będzie dalej, ale teraz jest prawdziwy bałagan w 9A. Co za wiadomość, a ja się bawię klockami. Kitty, jak ty śmiesz, przecież wszystko było w porządku. Diana jest przecież najlepsza. Dima zerwał już z wieloma dziewczynami. Ty będziesz następna.
Dziewczyny, trzymajcie się od tego z dala, niech sami sobie to rozwiążą.
Dima, Kitty, wiecie co? Nie spodziewałam się tego po was. Kupiłam grę. Myślałam, że zagramy po lekcjach. A wy?
Diana, twoje gry w ogóle nie są interesujące.
Diana, zabierz swój prezent. Nieinteresujące, Dima? Serio, Kitty? No cóż, jak chcecie. Diana, Diana, mogę poprosić moich chłopaków, a oni pokonają Dimę. Po co, Julia? Nie ma sensu.
Spokojnie, kiedyś kochał Dianę, teraz kocha Kitty, nie mieszajcie im.
Diana, mam rację? Kev zakochał się w tobie? Jakie zakochał? Jesteśmy tylko przyjaciółmi. Myślę, że Kev jest szczęśliwy, że Dima z tobą zerwał. Nat, nie mów tak. Diana, on patrzy na ciebie.
Kev, a u ciebie wszystko w porządku?
A u mnie wszystko okej, Diana, tak, tak.
Zakochana para Dima i Kitty. Zakochana para Dima i Kitty.
Kitty, nie zwracaj na nich uwagi.
Dobrze, nie będę.
Widziałaś, Diana oszalała.
Nie obchodzi mnie to. O Boże. Dima, czy naprawdę zakochałeś się w Kitty?
Nie twoja sprawa, odczep się od nas.
Tak, dziesiąta G, zostawcie nas w spokoju. O, wcale nas nie obchodzicie, to tylko nowa para w szkole.
Tak.
Och, Diana, zobacz tylko na te uściski. Słodka para. Nie chcę na to patrzeć.
Kitty, jesteś najlepszą i najładniejszą dziewczyną w szkole. Kev, ty naprawdę chcesz to zrobić? Tak, Art. Już rozumiem, czemu pocieszasz Dianę.
Ej, Diana, patrz na to. Nie chcę, już wszystko widziałam. Nat, nie pokazuj tego Dianie, widziała już wystarczająco dużo.
Art, jestem gotowy. Powodzenia. Diana!
Co chcesz, Kev? Chłopaki, zostawcie ją w spokoju. Nie widzicie, że jest zła?
Diana, proszę, tylko sekundę, to dla mnie bardzo ważne. Kev, trzymaj się.
Słuchaj, Kev, szczerze mówiąc, nic nie jest dla mnie interesujące. Chodźmy, dziewczyny. Nie rozumiem, co się dzieje z Kevem. Coś się wydarzy.
Myślę, że Kev dokopie Dimie przed Dianą. Ja nie lubię bijatyk, nie lubię, nie lubię.
Kev, pospiesz się. Powiedz mi, co się stało. Kev, my szłyśmy do stołówki. Tak, jesteś biały jak mąka.
Diana, od dawna chciałem ci to powiedzieć.
Robi się gorąco. Dziewczyny, co się dzieje? Nie wiem. Kev?
Uważam, że jesteś najpiękniejszą dziewczyną w szkole. Co on powiedział?
Dima, ciągle tu jestem. O, kolejne wyznanie miłosne na dziś. Chyba tak. Kev, proszę wstań, nie klęcz na tych kolanach.
Diana, lubię cię od dawna. Umówisz się ze mną?
To takie miłe. Julia, co to ma być? Jeden z nią zerwał, a drugi wyrwał. Kev, ja...
Diana, co o tym sądzisz? Zgodzisz się na to? Kev, ale czemu oszalałeś? Jesteś moim przyjacielem.
Dima, Kev, ja nie rozumiem. Co tu się dzieje? Czy to jakiś okrutny żart? Dima, czekaj, chciałeś się ze mną umówić. Dlaczego zależy ci na Dianie?
Kitty, zrozumiałem pewną rzecz. Kocham Dianę i Kev nie może się z nią umówić. Dima, jesteś moim przyjacielem, ale Diana sama musi zdecydować. Diana, co powiesz? Umówisz się ze mną?
Kev, miś jest taki słodki, a kwiatek taki piękny. Dziękuję bardzo, ale nie mogę się z tobą umówić. Jesteś moim przyjacielem.
W porządku, Diano, przynajmniej próbowałem. Widzisz, Kev, Diana umówi się ze mną.
Dima, nie chcę cię już znać. Nie, Dima, przepraszam. Nie będę się już z tobą umawiać. Nie chcę cię już widzieć. Kitty, nie jesteś już moją przyjaciółką, czy to jasne? Chodźmy, dziewczyny. Chodźmy. Dima, straciłam przez ciebie przyjaciółkę. Obiecałeś, że umówimy się na randkę.
Dobra, Kitty, umówmy się na randkę.
Naprawdę, Dima? Dziękuję, ale nie.
Oj, Dima, nie możesz zjeść ciasteczka i mieć ciasteczka. Wstyd mi, że jest moim bratem. Jeżeli podobał wam się ten filmik, pamiętajcie, aby go polubić. Kliknijcie na dzwoneczek i pamiętajcie o subskrypcji. Będziemy wtedy z wami na bieżąco. No to pa pa! A także szczęśliwego nowego roku. Zostały jeszcze 2 lub 3 dni. Pa pa!
I can pick you up when you're heading down. When it all just sucks, I'll be your Charlie Brown. You can make me laugh when I wanna cry. In a world gone mad.